Siemka wszystkim. To jeszcze nawiązanie do ostatniego filmu z Krakowa Płaszów, z obozu. Tu jest stary cmentarz, pozostałości cmentarza żydowskiego. Niewiele tu zostało. Widzicie reszta nagrobków. Zakończyłem ostatni film właśnie, żeby nie był taki długi i nudny, żeby nie były te filmy. Patrzcie, tu stare jeszcze nagrobki leżą, groby. O kurczę, masę tego jest, ale jest tego trochę. Tam jest oczywiście Mariusz. Wszystko film kręcony w jednym dniu, na jednym wypadzie. A my który dzisiaj mamy wrzesień? 28 września 2024 rok. Odwiedziliśmy nazistowski obóz zagłady Kraków Płaszów. A to jest kolejny filmik z tego miejsca. Pokazuję wam stare nagrobki, stary cmentarz żydowski. Ale tu jest wszystko poniszczone, Mariusz. Nagrobki pobrali, poniszczyli. Nie ma w ogóle nagrobków. Przeniesione? Mariusz mówi, że są przeniesione nagrobki, ale patrzcie. Widać tę mogiłę. Idziemy, podejdziemy. Tutaj też poniżej. Kurczę, wszędzie ludzie leżą. Ludzie dali leżą, Mariusz. Jeden się został?
Zastanawiam się tutaj ta data, patrz.
O, pomału.
Dobrze widzę, 5692?
To data jest.
No zmarły, nie? 19 Ijar, nie wiem. To w ich języku jakiś, nie wiem, czy inny kalendarz albo co.
No
A tu w nawiasie widzisz, to jest w nawiasie 20, 25 maj, 32.
O kurczę.
W 74 roku życia.
No to nie wiem, o co chodzi. Tu spoczywa Chaim Jakub Abrahamer. No oczywiście w 32 roku.
One gdzieś wszystkie te macewy w jednym miejscu gdzieś zostały chyba złożone, chyba gdzieś tam wyeksponowane, ale już nie powiem gdzie.
O, ale to grubo tego tu jest. Tak mówiłem. Filmiki muszą być nie za długie, bo ludzie też nie dooglądają, a o to chodzi, żebyście pooglądali krótko, treściwie i na temat. O, tam też są dalej. A rzeczywiście. Same groby tylko. Same płyty. Bez nagrobków. Patrzcie, jaki teren. Nie wiem jak ty, ale ja tu czuję czuć taką starość, takie coś jakby pozostałości po barakach czy po czymś. A bo ja rzeczywiście już mam mózg zlasowany z tych wszystkich miejsc, tak. Już mi to nie jeden pisał. I też tak jest, że często odwiedzę miejsca, gdzie działa się ludzka tragedia, krzywda, jakieś obozy koncentracyjne, jakieś sztolnie, gdzie pracowali więźniowie. No a cmentarz to jest innym motywem, ale też mnie te miejsca przyciągają, szczególnie stare cmentarze. Powiem wam, potężny teren jest, niesamowity. Niesamowity rozmach obozowy. Straszne, wam powiem. Dobra, rzut kamery i lecimy dalej. Jak coś będzie jeszcze do pokazania, to pokażemy. Pozdrawiam, trzymajcie się i do zaś, siemka.